Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku postaram się zaprezentować mój zestaw skrzyń narzędziowych firmy Dewalt. To jest wersja Touch System. Postaram się jak najszybciej to ogarnąć. Dobrze, że nie brałem wszystkich swoich skrzyń, tylko zalążek, który posiadam w tym momencie. Reszta jest na robocie lub w samochodzie. Zapraszam do oglądania. Dobra, krótko i na temat. Będę pokazywał i będę po prostu odkładał na bok, bo miejsca jest brak w tym momencie. Jest to pierwsza wersja otwar- walizki otwartej. Jest to model D C, D S dwieście osiemdziesiąt. Bardzo fajna, leciutka. Na drobne narzędzia, graty, jeżeli komuś tam nie przeszkadza. Naprawdę rewelacja. Mm, używam jej bardzo często, jeżeli chcę jakieś graty drobne pozabierać i tak dalej. Otwarta, można wszystko śmiało brać z niej. Tutaj jest opcja przegródek, można sobie zrobić. Naprawdę też fajna sprawa, żeby, spra-, sprawa, żeby podzielić po prostu skrzynię na kilka części. Ja ją odkładam na dół, na, na bok, bo ona jest już krótko omówiona. Następny model, o, to oczywiście, yy, oczywiście radio z, z systemu Toucha, tak samo. To może odłożymy tutaj. Radio już było widziane. Yy, następny system. Oczywiście każdy system jest zamykany na klik system i nie ma prawa ten wózek latać. Yy, tutaj jest akurat wózek na kółkach, który zaraz pokażę. Yy, tutaj posiadam, akurat w tym przypadku posiadam akumulatory, różne adaptery do DeWalta, do Milwaukee. Fajna skrzyneczka. Jest to model D S sto pięćdziesiąt. Ona miała wersję jeszcze dodatkowych schowków, których zaprezentuję, bo akurat musiałem odkręcić, bo nie mogłem akumulatorów po prostu wkładać. Bardzo fajna skrzyneczka, leciutka. Następna, jaką posiadam w tym momencie, to jest D, D S czterysta. Bardzo fajna skrzyneczka. Tu akurat posiadam y, sprzęt malarski. Ona ma kuwetkę, fajna kuwetka do jakieś tam nożyki, y, sprzęt do tapet i wałeczki, nie wałeczki. Fajna sprawa. Y, dodatkowo posiada y, taką, taką boczną kieszeń na, na pędzelki, jakieś tam drobne pierdolniczki. Y, naprawdę fajna, świetna i pojemna yy, skrzynia. Lecimy dalej. Yy, lecimy dalej.
Wózek transportowy. Wózek transportowy D S czterysta pięćdziesiąt. Yy, oczywiście regulowany uchwyt. Tu akurat ona jest pusta, ponieważ ja przewożę po większości w niej duże elektronarzędzia. Tutaj sobie porobiłem, jak widać, porobiłem sobie jedną dużą przegrodę, żeby narzędzia, przypuśćmy akumulatory osobno, narzędzia osobno. Tu takie zaczepki na miarę, na miary, noże, jakieś tam, jakieś tam drobne, drobne sprzęty. Oczywiście każda, każda skrzynia z Tocha posiada uszczelki. Yy, odpowietrzenie yy, skrzyń. W tym, w tym modelu akurat tego nie ma, ale pokażę zaraz inny model i zademonstruję. Duże kółka, naprawdę fajna do jeżdżenia jest. Yy, nie, oczywiście ma boczne uchwyty, górne uchwyty. Yy, bardzo wygodna, na kółeczkach, nie ma problemu, nie ma problemu, te kółka są duże, naprawdę duże. Yy, regulowana rękojeść do, do przewożenia innych yy, skrzynek. Naprawdę fajny sprzęt. Dobra, odkładamy ją na bok, żeby, żeby nie było. Oczywiście kuweta jeszcze w zestawie jest. Jedziemy dalej. To ogarnąć jak najszybciej. Yy, jedziemy dalej. To była moja skrzynka malarska. Teraz jedziemy dalej. Yy, następna. D S czterysta. Oczywiście to jest akurat, w niej posiadam chyba... A, tak jak mówiłem, sprzęt do szpachlowania posiadam, jakieś tam żylety, jakieś tam glifówy, nie glifówy, kuwetę, yy, kuwetę, yy, sprzęt do K G, do płytowania, jakieś tam szpachelki, nie szpachelki, yy, mieszadełka oczywiście jakieś tam są. No taki, taka, taka, taka poręczna skrzyneczka yy, na, na taki, taki, taki sprzęt bardziej do szpachlowania. Jak to ładnie wchodziło i teraz nie mogę zamknąć. To samo, niczym się nie różni. Jedynie co się różni, że ten model nie miał kuwety. Yy, tak jak mówiłem, w DeWaltach jest odpowietrzenie, yy, które można zacisnąć, żeby po prostu ciśnienie się nie dostawało przeciw, żeby woda się nie lała i tak dalej. Kolejna skrzynia D, D S czterysta. Jedziemy dalej. Yy, następna.
D S dwieście, yy, dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt. Fajna skrzyneczka z dwoma przegródami, z półeczkami w zestawie. Ja tu akurat jakieś gwoździe do sztyfciarki posiadam, yy, kołeczki do, do, do mebli oczywiście. Tu jakieś też kołeczki, tu też kołeczki, tu jakieś gwoździki, jakieś tam pierdółki. Niżej posiadam zestaw do odkurzacza, więc wszędzie jakieś miejsce się z, yy, tego zapełnia. Naprawdę fajna skrzyneczka, też się polecam. Yy, jedziemy dalej. Sam wózek. Może wezmę go, położę wyżej, może będzie go widać lepiej. To jest wózek. Ja teraz położę tutaj sobie ten wózeczek. Zawrócę skrzynię D S czterysta. Yy, i może jeszcze sto pięćdziesiąt. Żebym wam przedstawił, żeby było widać to, co chcę wam tutaj zaprezentować. A mianowicie teraz adaptery z wózka. Następne adaptery. Następna skrzynia jest to D S sto. Fajne skrzyneczki na różne tam narzędzia drobne. Jakieś tam wkręty, kołki. Ja akurat, akurat mam tutaj jakieś tam kliny do paneli, do układania, tutaj zawiaski, nie zawiaski, <clears throat> gumowe kliny, jakieś śrubki, jakieś, pod jakieś <coughs> drewniane ograniczniki i takie inne pierdółki. Fajne są kieszonki, są oczywiście wyciągane. To jest akurat duży, duży zestaw z dużymi wkładami. Bardzo fajna, bardzo poręczna. Nic się z niej nie wysypuje. Nie ma jakiegoś tam problemu, żeby coś się z niej wysypało. Oczywiście system łączenia skrzyń do kupy jak najbardziej wskazany, żeby można sobie skrzynię połączyć. Oczywiście ja proponuję, jeżeli jest taki już system, chcę już go połączyć, to przypuśćmy takie skrzyneczki, to ja daję na sam dół, przypuśćmy, o, otwieram łączonko, łączę przypuśćmy z D S sto pięćdziesiąt, bo ona ma od góry walizkę. O, uchwyt można śmiało otworzyć, nie ma problemu. Jedziemy dalej. Żeby to ogarnąć. To było D S sto. Yy, następna. Również posiadam D S sto. Tu akurat mam różnego rodzaju kołki, dyble, koszulki, kołki, dyble, tak jak mówiłem.
Każdego kalibru. Tutaj akurat są o malutkie, fajnie pasują do pasa, nie ma problemu. W, w, w pasa się wkłada, przypuśćmy biorę, yy, przypuśćmy o zestaw kołków, szybki montaż, robię obrysówkę, wkładam w pasa, nie wysypuje się nic, nie muszę gmerać po kieszeni, szukać i tak dalej. Oczywiście wszystkie, wszystkie y, skrzynki, walizki Tocha mają uszczelki, tak jak <coughs> mówiłem na początku. Jest to bardzo fajny, to jest, jest to bardzo fajny zestaw skrzynek, jeżeli chodzi D S sto, muszę ich dokupić troszeczkę więcej, bo mam trochę ich mało, ale naprawdę rewelacja. W tym momencie biorę sobie dwie skrzyneczki do kupy, pyk, nie ma problemu. Jadę na robotę. Następna. Jest to znowu model D S sto pięćdziesiąt. Tylko to właśnie to jest z serią, tak jak mówiłem na początku, z dodatkowym, z dodatkowymi przegródkami, które się chowają. Pyk. Nie ma ich, co nie? Bardzo fajna, rewelacyjna skrzyneczka. Każdy rodzaj uchwytu. Uchwyt boczny, uchwyt górny i uchwyt boczny jeden. Do niesienia naprawdę rewelacja. Następna D S trzysta. Następna skrzynka, którą posiadam. Tu akurat yy, mam po większości zestawy. Yy, wszystko w jednym kupie. To są to koronki, których używam na przykład. <clears throat> Są to wiertła, jakieś tam wiertła, dłuta. Fajna sprawa. Yy, tutaj posiadam. O, coś nie mogę otworzyć. Tu posiadam zestaw do klucz, do klucza udarowego, końcówki długie, torksy, nie torksy, przedłużki na spaksy, adaptery i tak dalej. Zawsze wszystko pod ręką w jednej skrzyni. <clears throat> Nie plączę się. Oczywiście tu posiadam jeszcze koronki każdego kalibru, czy to większe, czy to mniejsze. Jak już w jednym zestawie, to w jednym zestawie. Każdy tam rodzaj koroneczki. Nie ma z tym problemu. Wszystko się w skrzynce mieści.
Pasuje, skrzynka się zamyka. Pyk. Jest. Fajnie. Następny. No i dobra, praktycznie mamy finał. Jest to wózek z toughsystem. Uchwyty regulowane, można sobie dostosować do swojego rodzaju skrzyń. Ja akurat mam raz, dwa, trzy, cztery skrzynie, jak widać na danym wózku wożę, więc mm, tak mam ustawione. Tu nie ma problemu, to jest wszystko na ampula. Z tyłu jest, y, są takie rowki, nie wiem, czy to będzie widać, rowki, które reguluje się wysokość, zatrzymuje się i się wtedy skręca. Y, wózek ma udźwig do stu pięćdziesięciu kilo, naprawdę rewelacyjna. Jest on, ma składany dół, jest to blacha, blacha y, bodajże dwójka, jak nie grubsza, tak mi się wydaje, że to jest dwójka. Nie ma problemu, może, może przypuśćmy sobie <clears throat> skrzynki podnieść do góry, a tutaj na spodzie przypuśćmy worki z cementem, z klejem, ze szpachlą, śmiało przewozić. Ja nim przewoziłem około czterech worków i przypuśćmy tam jeszcze raz, dwa, dwie albo trzy skrzynki. Nie było problemu na tych dużych kółkach. Yy, naprawdę rewelacja, nie ma problemu, ładnie się wozi. Yy, oczywiście wózek posiada zamknięcie skrzyń na kłódkę. Po włożeniu skrzyń, tak jak pokazywałem, yy, zaraz zademonstruję, yy, tak jak pokazywałem, ta jest ciężka, ma z tyłu takie zaczepy, każdy rodzaj, każdy rodzaj, rodzaj skrzyni stocza i ona po włożeniu, po włożeniu, o, wsunięcie jest bajka, zamykamy ją, automatycznie tył się tam zasuwa i tutaj z góry jest zamknięcie na kłódeczkę, że po prostu jak się y, zamknie, że nikt nie ma prawa nam po prostu tej skrzyni, po zamknięciu nie ma prawa nikt nam po prostu y, tej skrzynki, o, bo zademonstruję, nie ma prawa nikt wyciągnąć, bo ona jest zasunięta. Tylko odsuwamy, pyk, wysuwa się skrzynia. Bardzo fajny system. W tamtym systemie D S czterysta, D S czterysta pięćdziesiąt z wózkiem nie ma tej opcji, ona tylko ma opcję zamknięcia na, <clears throat> na klipy boczne.
Ze względu na tamten wózek jest składany, ten wózek jest stały. Jego złożenie polega tylko na tym, że podnosi się klapę do góry, ewentualnie, ewentualnie można, tutaj są dwa ampule, tą rączkę można opuścić niżej. I to jest całe, całe po prostu zamknięcie wózka, złożenie go. Wózek nie jest mały, nie jest lekki, troszeczkę waży, ale kawał solidnego wózka. Tak jak mówiłem, w D S czterysta pięćdziesiąt tego nie ma. Teraz to zademonstruję. Położę ze dwie czterysta, żebyście widzieli. Tak jak mówiłem, w D S czterysta pięćdziesiąt tego nie ma, <clears throat> ponieważ on ma składaną tutaj rączkę i on tylko ma opcję zamykania na, na klipy. Pyk, zamykamy na klipy i wtedy ten wózek, ta skrzynia nie ma prawa po prostu wyskoczyć. Jeżeli coś chcemy, pyk, odpinamy. I przypuśćmy pyk, dopinamy, pyk. Dokładamy radyjko, pyk. I z takim systemem, przypuśćmy, jedziemy na robotę. Bardzo fajny system. Teraz widziałem, że wyszło Milwaukee. Fajny ten system Milwaukee, też mi się podoba. Chciałem w niego zainwestować kiedyś, ale na dzień dzisiejszy jeszcze nasz polski rynek jeszcze tak troszeczkę ten system jest ubogi. Ja jak zakupywałem ten system, no to jeszcze Milwaukee tego systemu niestety nie było. Bo mój, mój pierwszy zestaw, który kupiłem z wózkiem, był zakupiony w dwa tysiące trzynastym roku. To bardzo, bardzo dawno. To jeszcze Milwaukee to dopiero jeszcze, nie wiem czy może już myślało nad takim systemem, co teraz mają. Co tu długo, dłużej yy, opowiadać. System jest fajny. Yy, mi ten system odpowiada. Następnym razem jeszcze pokażę Wam, przedstawię Wam, jak mam yy, zestaw do montażu na samochodzie, do, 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 do tych, do skrzynek, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, ta ścianka yy, z uchwytami, którą można zakupić na naszym rynku już. Yy, koszty takich skrzynek. Hmm. Od czego tu zacząć? Yy.
D S sto. Ta skrzynka kosztuje na dzień dzisiejszy na naszym rynku około stu pięćdziesięciu złotych. Bardzo fajna skrzyneczka, polecam ją. Sam zamierzam kupić jeszcze kilka tych skrzyneczek. Nas dalej. D S czterysta pięćdziesiąt. Ta skrzynia z wózkiem, tak zwanym jeździdełkiem, kosztuje około czterysta pięćdziesiąt złotych na naszym rynku na dzień dzisiejszy. D S sto pięćdziesiąt. Około od, waha się cena od, od stu pięćdziesięciu do dwustu z tymi szufladkami. Są też opcje z tymi y, skrzynkami tutaj, ale nie widziałem w Polsce, ale można kupić. Dalej. Y, D S sto pięćdziesiąt to już było wiadomo, mówiłem. Y, D S trzysta. Waha się cena od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. D S dwieście pięćdziesiąt. Tego w Polsce bardzo mało widać. Ja ją zakupiłem, jak tylko weszła na nasz, na nasz rynek, to od razu ją zobaczyłem i ją zakupiłem. Ja ją zakupiłem chyba za niecałe trzysta złotych. dwieście siedemdziesiąt czy jakoś tak. Ale powiem wam, że naprawdę warto. Na tych teleskopikach naprawdę ta skrzyneczka jest stabilna. Naprawdę no fajna, fajna skrzyneczka. Jeszcze w zestawie jak są te kuweciki, to naprawdę aż, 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 aż miło. No to już wiemy, jaka cena jest plus minus. D S czterysta. Tej skrzynki to jest koszt jakiś około dwustu pięćdziesięciu do trzystu złotych. Yy, co dalej? D S dwieście osiemdziesiąt. Tej skrzynki to jest koszt około dwustu złotych, czy może więcej. Nie jestem pewien. To jest skrzynia otwarta. Nie wiem, nie powiem dokładnie jaka cena, bo nie jestem na bieżąco. No i na koniec wózek Tocza. Wózek Tocza kosztuje na dzień dzisiejszy z trzema, yy, wkła-, yy, trzema uchwytami na trzy skrzynki kosztuje na dzień dzisiejszy. Sam wózek bez żadnych skrzyń kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych z wysyłką, widziałem gdzieś na Allegro.
To by było na tyle. Dobrze, że nie wziąłem moich wszystkich skrzynek, bo ciężko by było mi tutaj to wszystko ogarnąć. Ym, Napiszcie komentarze, co o tych skrzynkach sądzicie, czy używacie ich, czy, czy odpowiada Wam ten system, czy wolicie jakiś inny system. Oczywiście to nie są wszystkie, yy, to nie są wszystkie moje skrzynki, jakie, jak, jakich ja używam, bo używam jeszcze Kettlera i jakichś tam jeszcze innych. Oczywiście parę mam Milwaukee, parę mam z serii DeWalta też Stack, ale tych mam najwięcej, do tych mam największe zaufanie i dlatego te po prostu yy, chciałem przedstawić. Inne może jakimiś tam elektronarzędziami będę po kolei przedstawiał po prostu. Nie chciałem wszystkich naraz pchać, bo to by za długo trwało i było takie pomieszanie, więc tak zrobiłem jak, jak, jak yy, sądziłem. Dziękuję yy, za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam do następnego. Pozdrawiam. Hej.